Słyszeliście ten charakterystyczny dźwięk? Towarzyszy on otwieraniu puszki z napojem gazowanym. W środku puszki znajduje się ciecz nasycona dwutlenkiem węgla, a ten po otwarciu puszki uwalnia się, tworząc takie małe bąbelki. Dzięki bąbelkom napój smakuje zupełnie inaczej, o wiele lepiej niż wtedy, gdyby ich nie było. Zanim dwutlenek węgla trafi do napoju, przebywa długą drogę. Musimy go dostarczyć w jakiś sposób do puszek, a zanim to zrobimy, trzeba przewieźć go wielkimi ciężarówkami z miejsca, gdzie powstaje. W przemyśle dwutlenek węgla uzyskujemy jako produkt uboczny przy produkcji chemikaliów, na przykład paliw, nawozów i wielu innych bardzo ważnych dla ludzi produktów. Tak otrzymany dwutlenek węgla nie nadaje się jednak do bezpośredniego wtłaczania do puszek, bo zanim to zrobimy, musimy go sprężyć na bardzo dużych kompresorach i oczyścić z zanieczyszczeń chemicznych. I w tym miejscu jestem ja oraz ekipa z Sieć Badawcza Łukasiewicz Instytutu Nowych Syntez Chemicznych z grupy badawczej Katalizatory. Pracujemy nad tym, by proces oczyszczania dwutlenku węgla był bezpieczny i efektywny. Do oczyszczania używa się sorbentów, czyli takich mikroskopijnych gąbek. Te gąbki dzięki rozwiniętej strukturze porowatej posiadają olbrzymią powierzchnię właściwą, na której dochodzi do sorpcji zanieczyszczeń. Tak więc staramy się stworzyć doskonałą gąbkę, która całkowicie usunie zanieczyszczenia dzięki swojej perfekcyjnej chłonności, no i stosunkowo niskich kosztach produkcji. Po to właśnie opracowujemy nowe formuły materiałów, a mówiąc językiem profesjonalistów, tworzymy je i formujemy kształtki, badamy ich właściwości fizykochemiczne, między innymi skład chemiczny i fazowy, parametry powierzchniowe i teksturalno-wytrzymałościowe. Analizujemy też przydatność w procesach oczyszczania, no i ostatecznie wybieramy najbardziej obiecujące materiały. Gotowy produkt jest testowany i sprzedawany wytwórniom dwutlenku węgla w celu jego oczyszczania. A wszystko po to, by klient na końcu tej drogi wiedział, że to co pije jest dla niego bezpieczne.